Dzień dobry kochani, witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku MOJR, ponieważ tak nazywa się ten projekt.
Dzień dobry.
E, kochani, dzisiaj porozmawiamy na temat tego, skąd bierze się narcyzm, jak powstaje narcyz jako jednostka. Z czego to wynika, jak można to prześledzić na poziomie strukturalnym.
No właśnie, bo y, ta nasza koncepcja, y, a można, tak to można nazwać, tak, koncepcją wydaje mi się, y, jest stosunkowo nietypowa do tego, z czym się możecie spotkać w tak zwanej literaturze przedmiotu akademickiej y, oraz internetowej, tak, dostępnej, no bo faktycznie nie wiem, Anita, czy Ty masz podobne poczucie, cokolwiek by się teraz nie otworzyło, to wyskakuje na nas temat narcyzmu, tak?
Mhm. Oraz internetowej. Mhm.
I ja mam poczucie, że mówią o tym ludzie, którzy albo, no pewnie gdzieś tam ta linia w ten sposób być może przebiega nie do końca tak, tak ściśle, natomiast jakby z, z grubsza, gdybym miała to podzielić, to mówią o narcyzmie ludzie, którzy nie doświadczyli spotkania z takim obiektem,
Natomiast yy. bardzo szerokim łukiem ściągają informacje z internetu i tworzą taką kompilację skądinąd całkiem trafnych teorii i porad na temat tego, jak sobie radzić z tymże fantem.
mhm. Bądź też mówią o narcyzmie osoby, które doświadczyły takiej relacji, bądź partnerskiej, bądź rodzicielskiej, bądź zawodowej, jakkolwiek. Natomiast tutaj z kolei jakby tak, no to bym jeszcze dodała, że ci, którzy nie mieli kontaktu, da się wyczuć, ponieważ brakuje tam takiego elementu nasączenia tego taką, takim żywym doświadczeniem, taką informacją o tym, że dana osoba referująca takiej relacji właśnie doświadczyła takiej relacji i w związku z tym wie, o czym mówi, tak?
Mhm.
Natomiast ten jakby drugi odłam y, y, mówiących, y, osób mówiących o narcyzmie, które, które takie doświadczenie mają, jest w moim zupełnie subiektywnym odbiorze zbyt mocno niejednokrotnie nasączony tym pierwiastkiem, co może świadczyć o nie do końca przerobionej i zintegrowanej treści tych przeżyć, tak? Może nie musi.
Mhm.
Nieraz mam też wrażenie, że gdzieś ucina się, ucina się jakby cel, tak? Do którego osoba, nie wiem, prowadząca dany vlog, czy tam daną grupę zdąża i gdzieś ta grupa zaczyna jakby kręcić się w kółko, tak? Wokół tych samych ciągle powtarzanych troszeczkę innej odmianie tematów, tak? No generalnie nie wiem, przykładowo krąży to wokół tego, a cóż on takiego mi wyrządził, czy ona takiego mi <laughs> wyrządziła, a mnie wyrządziła dokładnie to samo, tylko trochę inaczej. No i gdzieś już no, z całym szacunkiem, tak, dla bólu i cierpienia, bo żeby była jasność, obie tutaj prowadzące tego vloga są beneficjentkami takiej relacji, tak? Jedna wieloletniej relacji partnerskiej, druga równie długiej relacji rodzinnej. Także no, na, nasze doświadczenie jest żywe, prawdziwe i długotrwałe, tak? Więc gdzieś dlatego możemy pokusić się nie o ocenę, tylko jakby o nazwanie pewnych rzeczy, tak? Z naszej perspektywy, po imieniu i o jakąś taką refleksję nad tym, jak to wygląda, a i czy to nas, że tak powiem, do jakiegoś celu przeprowadza, czy też może niekoniecznie, a być może, być może nas, go, nas od niego nawet w jakimś stopniu zabiera, tak?
Po imieniu. Zabiera. Zabiera, no.
Hmm? No.
Zauważmy, że w tej literaturze, czy powiedzmy tych informacjach, które są powszechnie dostępne, bardzo często y, narracje skupiają się wokół tego, by zidentyfikować narcyzm, wymienić osiem, dziesięć wskazówek czy punktów wskazujących na to, że osoba w relacji, z którą pozostajemy, jest tym narcyzem i tak dalej, i tak dalej. Następnie y, go doznajemy i jak ta cecha się przejawiała, tak, w jakim rozdarciu byliśmy i tak dalej, i tak dalej.
Tak. I jak ta cecha się przejawiała, tak? I co mnie zrobiła i wyrządziła.
I to wszystko, wiecie co, też jest okej. Natomiast chciałybyśmy Wam zwrócić uwagę na proporcje, ponieważ tutaj, jeżeli tego jest albo za mało, to jest niedobrze, dlatego że wtedy człowiek nie przeżywa tego, co mu się przydarzyło i nie wchodzi w kontakt z tymi, nazwijmy to, zmienionymi stanami swojej własnej struktury, która w tą przemianę w wyniku tego zewnętrznego bodźca weszła, a z drugiej strony, jeżeli tego jest za dużo, to w tym momencie utykamy w tym punkcie i kręcimy się w kółko wokół własnego ogona i nie przechodzimy na koń-, al-, tak, albo kolejny po prostu etap tej transformacji, dlatego że wychodzimy z takiego założenia, że spotkanie z narcyzem jest zaproszeniem do transformacji wewnętrznej, która posiada swoje etapy i swoją e, kolejność.
Weszła na kolejny poziom, to nazwijmy, czy obszar, tak? Mhm, dokładnie.
I to będziemy rozwijać w dalszych e, tutaj odsłonach e, tych naszych spotkań. Natomiast dzisiaj chciałybyśmy skupić się na tym, żeby opowiedzieć Wam, jak narcyz powstaje. Dlatego, że w związku z tym, iż osoby te są źródłem, no nie oszukujmy się, sporej ilości cierpienia, nierzadko To, co robią, przyczynia się do tragedii, tak, osobistych, rodzinnych i tak dalej.
Zawodowych na, na każdej płaszczyźnie, można powiedzieć.
Dokładnie. W związku z tym możemy zaobserwować bardzo silne narracje i nastawienie w kate- jakby procesowane w kategoriach na przykład antyczłowieka.
A wiecie co, tak jeszcze a propos tego nazewnictwa.
No.
Najbardziej mnie fascynuje to takie klasyczne, psychologiczne zaburzenie osobowości, tak?
Mhm. A, no tak.
I no i tam wiecie, w tym katalogu za, no, zaburzenie osobowości, no poniekąd faktycznie zaburzenie, tak? Tylko jeżeli chcielibyśmy zadać komuś, tak, który takiej nazwy używa, proste pytanie, czymże to zaburzenie tak de facto jest, tak? I nie pytamy o objawy, tak?
Mhm. Mhm.
Czyli nie wiem, że przejawem niestrawności jest wysypka, tak? I tu omawiamy jej konsystencję, kolor i ilość pryszczy na twarzy, tak?
Mhm.
Tylko skąd wzięła się wysypka, tak?
Mhm. Dokładnie.
Jakiego, jakiego organu dotknęła niestrawność, skąd się wzięła niestrawność, tak? Przyczyna, skutek, tak? Idziemy do przyczyny.
Tak, a nie na zasadzie takiej, jaka straszna to wysypka i ogólnie y, zróbmy propagandę na okoliczność tego, by wysypkę y, zdeprecjonować i <laughs> zglanować oraz uczynić winną, tak, za wszystkie cierpienia tego świata.
Odpowiedzialną i winną.
Oczywiście to nie znaczy, że te osoby nie robią tego, co robią, bo robią, tak, i robią dużo złego. Umówmy się, że tak jest. Natomiast e, nie da rady poradzić sobie z narcyzmem w sposób kompleksowy, skuteczny i wyeliminować go raz na zawsze ze swojego indywidualnego, a także społecznego życia, bez zrozumienia szerokiego kontekstu i em, jakby głębokich przyczyn jego powstawania, tak? I tego, że w zasadzie taka osoba, która jest narcyzem, ona w zasadzie pada ofiarą, może nie wcho- na, znaczy wiesz co, bardziej chodziło mi o to, że jest ofiarą po prostu um, um, pewnego rodzaju um, infekcji, tak?
Może ofiarą, jest narzędziem, tak? Jak... Mhm. Mhm.
W cudzysłowie.
O, no tak. Mhm. Jeżeli tak, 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 tak.
To miałam na myśli.
Mhm.
E, I to, ta jej podatność um, wynika z jednej strony z jej wewnętrznych, um, nazwijmy to predyspozycji, które też mają um, swoje źródła karmiczne, tak? Bo tutaj w takim kontekście również rozpatrujemy jednostki ludzkie, oraz w, jest również pochodną warunków społecznych, w których tejże jednostce przyszło wzrastać.
Wzrastać.
Mhm.
Dokładnie tak. Myślę, że wszyscy jak tutaj siedzimy z tej czy z drugiej strony kamery, wiemy, że nie przychodzimy na ten świat wszyscy z tym samym potencjałem, tak?
Z tym samym potencjałem, dokładnie.
I skonfigurowani w ten sam sposób, aczkolwiek mamy dwie ręce, twarz, nogi i ciało mniej więcej podobne, to jakby już rodząc się tu, jesteśmy czymś, czymś zupełnie innym, tak?
Mhm. Mhm. Tak. Tak.
Różnym od siebie bardzo, różniącym się.
E, tak, to się zgadza i po prostu y, też rzeczywiście nie będziemy tutaj wnikać w te tematy, nazwijmy to pre, prenat, <laughs> prenatalne w kategoriach y, takich przedurodzeniowych.
Przedurodzeniowych. Mhm.
Y, Wystarczy powiedzieć, że wszyscy startujemy Z pewnym bagażem, z którym tutaj po prostu przychodzimy i w zależności od tego, jaki ten bagaż jest, e, mamy pewną większą albo mniejszą podatność na pewne e, indukcje e, czynników zewnętrznych, które pochodzą ze środowiska.
Dokładnie tak.
Mhm.
Dokładnie tak. No to jakby pierwszy czynnik, z czego ten, ta podatność na narcyzm może się brać, mamy za sobą. A teraz jak to się wykształca? Słuchajcie, jest coś takiego w psychologii klasycznej, ten model bardzo mi się podoba, to się nazywa, to się nazywa styl przywiązania, tak? Czyli jakby w jaki sposób dziecko od pierwszej chwili swojego życia tutaj na ziemi przywiązuje się do swojego pierwszego opiekuna, tak? Czyli, czy tam pierwszych opiekunów, czyli najczęściej powiedzmy matki i ojca, tak?
Mhm.
No i jakby z różnych stylów tych przywiązań wynikają takie, a nie inne zaburzenia w równowadze zachowań, tak? Czyli, nie wiem, zgrubnie rzecz ujmując, nazwijmy to zaburzenia właśnie charakteru, tak? Zaburzenia w osobowości. I teraz tak, narcyz, jakby mamy ten styl przywiązania, tam chyba bodajże trzy są wyróżnione, jeden jest bezpieczny, ten zrównoważony. Umówmy się, na tej platformie egzystencjalnej czegoś takiego jak pięknie zrównoważony styl przywiązania, czegoś takiego nie ma, tak? Natomiast gdzieś to procentowo się przechyla, tak? Co świadczy jakby głównym probierzem tego, że on jest bezpieczny, a to polega na tym, że rodzic jest na dziecko uważny, że je widzi, tak? Że dziecko dostaje jakby taką porcję uwagi, zainteresowania emocjonalnego od rodzica, a że nie, wykształ- nie, nie wykształca się, nie ma takiej potrzeby, aby wytworzyć taki bądź inny, nazwijmy to znowu za psychologią klasyczną, mechanizm obronny, pozwalający to dzieciństwo no jako tako przetrwać, tak? I przejść, przejść w dorosłość, tak?
Mhm. Mhm.
No także ten bezpieczny styl mamy za sobą. Narcyz a, y, będzie, będzie benefi- jakby, to, jakby powiedzieć produktem, o tak to nazwijmy, narcyzm, y, stylu przywiązania, który, ja, który się nazywa unikający. Czyli to jest gdzieś jakby bardzo ściśle powiązane z tym, że rodzic, głównie mama, tak, była, była nieobecną, osobą nieobecną emocjonalnie, bądź też fizycznie, nie, nie występowała, tak dziecko było oddzielone. I drugi czynnik, jaki występuje, a to jakby w kierunku tego, tego dziecka były kierowane Bardzo wysokie oczekiwania, tak? Czyli gdzieś jakby tak, rodzic z różnych też oczywiście przyczyn, w które znowu nie będziemy tutaj dogłębnie wnikać, bo dojdziemy do rodziców pierwotnych, tak? Z różnych przyczyn rodzic, mając swoje problemy, nie był w stanie ofiarować bliskości emocjonalnej uwagi a swojemu dziecku w stopniu, w jakim on czy ona potrzebowała do wykształcenia prawidłowych struktur osobowości. A i drugi czynnik, jaki powoduje, że styl przywiązania, ten unikający i ten jakby będący jego produktem, jego pochodną osobowość, zaburzenie, narcystyczne zaburzenie osobowości, jest odmienny od stylu, od stylu lękowego, tak? Gdzie z kolei jakby produktem, produktem tego stylu lękowego, stylu przywiązania jest osobowość neurotyczna, tak? No ale nie tym się tutaj zajmujemy, nie?
Tak. Tak, dokładnie. I teraz zobaczcie, tak wygląda ta narracja oficjalna. Natomiast my zanurkujemy sobie troszeczkę głębiej i spróbujmy wniknąć jakby w to, co tam za tą kurtyną, tak, tych powiedzmy predyspo- za tą fasadą, tak, która prowadzi jakby do wytworzenia tych dwu, tego stylu przywiązania, co tam tak naprawdę się dzieje pomiędzy dzieckiem a rodzicem.
To tą fasadą, tak? Siedzi pod spodem. Mhm.
Zauważcie, moi drodzy, że osobowość to jest system równoległych ciał, które pozostają ze sobą we wzajemnej relacji. Te ciała wykształcają się również stopniowo, mianowicie mniej więcej co siedem lat występuje zamknięcie jakby budowy każdej z warstw. Czyli mniej więcej do siódmego roku życia dziecko żyje jakby w polu eterycznym matki, tak, idzie i koncentruje się na tym, żeby jakby dokończyć budowę i wzrost swojego ciała fizycznego.
Tak.
Następne siedem lat to jest budowa własnego ciała eterycznego, kolejne siedem astralnego i kolejne siedem mentalnego, czyli tak naprawdę dojrzałą jednostkę mamy w momencie mniej więcej dwudziestu ośmiu trzydziestu lat i y, wtedy wszystkie ciała jakby kończą swoją, swoją, tak, swój rozwój, swoją budowę.
Swój rozwój.
Narcyzm powstaje w momencie, kiedy dziecko, które jest opuszczone i które y, nie dostaje tej uwagi, o której Aga mówiłaś, tak, nie ma jakby ochrony i wsparcia od rodzica w momencie, kiedy występuje jakaś napięta sytuacja środowiskowa i to dziecko jakby jest narażone na ten impuls, czyli nie ma jakby tarczy w postaci ciał e, osobowości rodzica e, i Ono zostaje samo sobie, jakby ono bez, za, bez zabezpieczenia, tak.
Bez zabezpieczenia jakby, tak? Wiecie co, to można by może taka, wiesz co, analogia mi się, Anita, y, nasuwa, tak?
Mhm.
Y, kwestia też właśnie tej, y, mało tego, że niewykształconej tej struktury, to jeszcze podatności, tak?
Mhm.
Y, to jest tak, jakbyśmy, nie wiem, no, bez czapki i szalika zostali wystawieni na minus dwudziestostopniowy mróz, tak?
Mróz, tak, dokładnie.
No więc cokolwiek jest wtedy dobre, tak? Łapie się gazetę, chowa się człowiek do śmietnika, bierze, nie wiem, nie wiadomo, jakąś tam, nie wiem, zarażoną czymś szmatę i nakłada na siebie, no bo nie chce umrzeć, tak?
Tak. Mhm. Dokładnie. Dlatego to jest walka o przetrwanie.
Zamarznąć.
Dla młodych, niewykształconych struktur rodzaj porzucenia i zostawienia same, samemu sobie. I niekoniecznie musi to przebiegać na poziomie fizycznym, bo to może być porzucenie emocjonalne, to może być rodzic, który jest w domu, ale jest mimo wszystko nieobecny i tak dalej, i tak dalej.
No dużo pracuje, choroba psychiczna, choroba alkoholowa, można tego wymieniać, nie wiem, tak?
Dokładnie. Tak. Dokładnie. Całe, całe mnóstwo wariantów.
Całe mnóstwo wariantów.
Efekt jest taki, że dziecko zostaje samo w konfrontacji z jakimś ciężkim środowiskowym zadaniem, czy powiedzmy sytuacją, w którą, która go przerasta.
Która go przerasta.
I w związku z tym, i tutaj uwaga, bo się zaczyna narracja pod tytułem Czary Mary, wchodzimy w perspektywę taką, że y, jesteśmy istotami, które egzystują równolegle w środowiskach, które przynależą do innych powłok niż fizyczna i mentalna, czyli na przestrzeni eterycznej i astralnej posiadamy swoje powłoki. Te powłoki egzystują w środowisku takim jak powiedzmy nasze środowisko fizyczne. W związku z tym, ponieważ to, że dziecko potrzebuje jakiegokolwiek wsparcia, więc to wsparcie przychodzi w postaci jakby zjawiska, które nazywamy tutaj astralną intruzją, która jest pewnym konstruktem, obiektem zewnętrznym względem jakby całego systemu osobowości, które, który jakby przychodzi i y, zaczyna robić swoją robotę, czyli zaczyna się proces tak zwanego, tak zwanej symbiozy pomiędzy tąże młodą y, istotą ludzką, a tym zjawiskiem, a tąże intruzją.
Tak. Istotą ludzką, tymże i tąże intruzją. I wiesz co, Anita, wcale nie mam poczucia, że to do końca jest takie czary mary, tak?
Mhm. No.
No bo y, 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 słuchajcie, y, większość wyników badań naukowych, tak, y, akademickich bierze się z wnioskowania, tak?
Mhm. No. Mhm.
Y, czyli gdzieś tam, no kto widział tlen, tak?
Mhm.
Do pewnego momentu, tak? No, nikt nie widział, co nie oznacza, że nim nie oddychamy i jakby nie jest nam do życia potrzebny, prawda?
Potrzebny. Mhm.
Do pewnego momentu Ziemia też była płaska i nikt też y, y, <laughs> nie widział, nie był w stanie stwierdzić, że jest inaczej, tak? Y, y, do momentu, y, kiedy nie wpadłby na pomysł pod tytułem znajdźmy krawędź, nie?
Mhm.
Tak samo jest, słuchajcie, tutaj, tak? Gdzieś musimy się na obserwacji, jakby to powiedzieć, skutków i powtarzania się tych skutków, tak jak jest w badaniach naukowych, te, nie wiem, temat replikacji, tak? Więc jeżeli cały czas skutek ten sam i cały czas skutek ten sam po y, przejawieniu się sekwencji pewnych zachowań, a naszym fizycznym okiem nie możemy zajrzeć, tak, do ciała eterycznego, astralnego, przynajmniej tak to nazwijmy, nie wszyscy, tak, bo tutaj jakby też nie będziemy wnikać w filozoficzną koncepcję percepcji, tak, że nie wszyscy mamy taką samą, ale zostawmy to.
Mhm.
To nie oznacza, że tej przyczyny, słuchajcie, tam nie ma, tak?
Mhm.
I jeżeli ciało fizyczne jest atakowane przez wszelkiej maści pasożyty, wirusy, bakterie, nie wiem, tasiemce i tak dalej, no to idąc prawem analogii, tak, czyli tego wnioskowania, no dlaczegoż by tak nie miało być piętro wyżej i piętro wyżej i piętro wyżej, gdzie to wyżej, no to jest, słuchajcie, powiedzmy sobie, nazwa umowna, tak?
Tak, wirusy, bakterie. Dokładnie. Nazwa umowną, tak.
Mm.
Ja tutaj pozwolę sobie jeszcze jedną rzecz powiedzieć, że to, o czym mówimy, jest dosyć skomplikowaną kwestią i tak naprawdę e, szczegół- jest szczegółowy opis tego w książce, którą przygotowuję. E, więc tam to na pewno znajdziecie w bardziej precyzyjnym rozpisaniu i wyjaśnieniu. Tutaj sygnalizujemy Wam po prostu pewne problemy, dlatego że jeżeli rozpatrujemy osobowość w kategoriach skomplikowanego systemu różnych powłok, które są ze sobą w specyficznej zależności, w specyficznych powiązaniach, to w tej sytuacji no niestety trzeba pożegnać się z takim dotychczasowym sposobem myślenia na pewne rzeczy i trzeba sobie przemodelować rozumienie o tym, jakby czym jest człowiek, z czego się składa, w jaki sposób funkcjonuje i na co tak naprawdę środowiskowo jest narażony. I się okazuje, że to środowisko, w, z którym my interreagujemy, to nie jest tylko i wyłącznie to, co postrzegamy tymi fizycznymi zmysłami, ale są to rzeczy, które są subtelne i niewidoczne i które okazuje się, że mają czasami o wiele większy wpływ na to, w jaki sposób nasze życie się kształtuje, niż tak zwane twardo-materialne czynniki, które wszyscy powszechnie postrzegamy i o których kształtowanie jesteśmy jakby tutaj uczeni, tak? Uczymy się tego, żeby wpływać właśnie na te zakresy, które powszechnie
Dokładnie tak, no.
percepujemy.
Dokładnie tak, słuchajcie, i tak naprawdę to nie wiem, no jakaś tam ekstra sensytywność, czy trzecie oko, czy jakkolwiek to, nie wiem, w różnych środowiskach się y, y, nie nazywa, nie jest, słuchajcie, tak aż bardzo potrzebne. Wydaje mi się, że taka stara, dobra logika formalna w zupełności wystarcza, tak? Czyli jeszcze raz, jeżeli cały czas po nastąpieniu, nie wiem, szeregu zachowań, nazwijmy je przyczynami, tak, jakiejś ich sekwencji, zawsze następuje ten sam skutek, tak?
Mhm. Mhm.
I to się kilka, wielokrotnie y, y, powtarza, no to znaczy, kochani, że coś jest na rzeczy, tak?
Mhm.
Wszystko?
Jeżeli teraz, nie wiem, jeżeli zjawisko, powiedzmy, byłoby pełnym kołem, tak, a my postrzegamy je, nie wiem, tylko na tym odcinku, tak, no to dlatego, że my postrzegamy tylko to półkole, no to nie oznacza, jak już wiemy nawet z psychologii klasycznej i tematu podświadomości, że tam pod spodem nic się nie dzieje. Tam się, słuchajcie, dzieje mnóstwo i dzieje się tak naprawdę według y, uznanych teorii dziewięćdziesiąt procent, tak?
Mhm. No, w zasadzie tak jest. Że...
Tylko znowu, słuchajcie, no czymże jest ta podświadomość, nie?
Mhm.
Kto to wie?
No.
<laughs> Z czego ona się składa, jak jest zbudowana?
Mhm.
Hmm?
Dokładnie. Dlatego tutaj do tej narracji włączamy jakby ten kontekst, em, em, dodatkowych powłok, znaczy nie dodatkowych, tych powłok, tak, tak.
Model, po prostu jest to model, jest to schemat, tak? Y, oczywiście, słuchajcie, no to są wszystko rzeczy umowne. To, żeby w ogóle móc tu rozmawiać, porozumieć się i, y, nie wiem, y, objąć to y, dostępnym nam narzędziem, tak? Y, y, umysłem, no musimy się posługiwać modelami, tak?
Mhm.
Nie, jakiegoś rodzaju przybliżeniami, tak?
Jakiegoś rodzaju przybliżeniami.
Tego, jak to działa.
A warto też wiedzieć, że przybliżenia i modele opierają się na percepcji powszechnie podzielanych, em, jakby obiektów, tak? Problem polega na tym, że my na dzień dzisiejszy mamy zmysły, y, na poziomie populacji podzielane tylko i wyłącznie, y, w obszarze ciała, mm, y, tego fizycznego, tak?
Ktoś tam słyszał o jakichś emocjach, nie? O jakichś tam myślach słyszał, nie?
O tak.
Ale co to jest, słuchajcie, znowu i skąd to się bierze, to też kto to wie, nie?
Mhm. No. Kto to wie? Ten, mhm, dokładnie.
Tajemnica. No.
E, także tutaj w tym naszym modelu, który właśnie Wam przedstawiamy, in-, występuje coś takiego jak astralna intruzja i to, y, sformułowanie będzie nam towarzyszyło w naszych kolejnych spotkaniach, dlatego, em, mam nadzieję, że to brzmi, em, interesująco i być może już otwiera jakąś, e, powiem, em, perspektywę, że można na tą, y, naszą narcystyczną kwestię, tak, zobaczyć, spojrzeć po prostu z innej perspektywy, która jest inna i która, y, no, sporo wyjaśnia.
Naszą ambicją jest, żeby była praktyczna, żeby była przydatna i żeby była łatwa do, do zastosowania, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Przez, przez każdą osobę, która bądź z takim problemem bądź się zmagała, bądź się zmaga w mniejszym bądź w większym stopniu, tak?
Mhm.
Bo słuchajcie, kochani, no nie ma się co oszukiwać. Zderzenie z osobą narcystyczną, tak to nazwijmy, jest zawsze bolesne. Czy jest to, nie wiem, ktoś bliski z naszej rodziny, czy jest to nasz partner, czy jest to szef, to jest zawsze ogromny ból.
Tylko pytanie, czy my w tym bólu jesteśmy zobowiązani tak długo siedzieć, tak? I w związku z powyższym tak mocno cierpieć, tak?
Mhm.
Bo jak powiedział ktoś mądry, ból jest nieunikniony, ale cierpienie jest opcjonalne.
Zgadza się. Jest uzależnione od tego, czy poprawnie odczytamy informację, którą jest wystąpienie narcyza w naszym życiu. Ponieważ ich obecność y, y, coś nam mówi na nasz temat, ale żeby i to zrozumieć, to trzeba też mieć świadomość, y, w jaki sposób my sami funkcjonujemy, jakie są nasze potrzeby, y, kim my jesteśmy jako istoty, jako w ogóle przejawienie tutaj na tej płaszczyźnie, jak jesteśmy zbudowani.
Tak, jak jesteśmy zbudowani, co nas dotyka na tych rozmaitych elementach naszej struktury, tak?
Dokładnie. Mhm.
Gdzie są zagrożenia, tak? No bo jeżeli nie jesteśmy świadomi zagrożeń, no to nie jesteśmy w stanie się bronić przed nimi w inny sposób niż na przykład przez zaprzeczenie, tak?
Mhm.
Czyli, no nie wiem, można to porównywać osobę chorą na nowotwór, która wypiera ten fakt, tak? Nie wiem, na jakimś tam etapie procesu godzenia się z tym, że się umrze, tak?
Mhm.
Bądź też, że się tą śmiertelną chorobą jest dotkniętym.
Mhm.
Tak to wygląda.
Myślę, że na ten moment to będzie wszystko. Zapraszamy Was do tego, żeby być z nami. Zapisujcie się do newslettera, do którego linka zostawiamy Wam tutaj pod filmem w opisie. Śledźcie na bieżąco, co się dzieje w Mojrach. Myślę, że nasze spotkania będą coraz bardziej interesujące <laughs> ze względu na te treści, które zamierzamy Wam w kolejnych odsłonach tutaj przekazywać. Także dzięki serdeczne raz jeszcze.
Dzięki wielkie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia następnym razem.